Let's have a game with happy and sad music. When you hear the happy music, play your rhythm sticks or clap, just as you did before, like this.
Siema, to PriderRec, a to kolejny odcinek przez Minecraftowy świat. W tym odcinku wyjątkowo nic nie będę budował. Nie będę robił tego samego co zawsze. Czyli chwilę pogadam, cięcie i już jest budowla zrobiona. Nie, to nie jest, to jest inny odcinek. O, szkielet się pali. To jest odcinek taki, że kończący tę serię. Kończę serię Minecraft, to znaczy tak jakby można to nazwać sezonem pierwszym, ponieważ mam plany na inne i na tym świecie już dużo wybudowałem. Nie widzę sensu, sensu żeby dalej budować. Link do save'u do świata będzie w opisie, nie bójcie się. Taki właśnie miałem plan. I mam takie do was pytanie. Minecrafta chcę dalej nagrywać, ale już nie taką zwykłe, że Prider sobie chwilę pogada, poględzi sobie trochę, pokaże co zrobił, T P. Zrobi cięcie i budowla jest, tak jak już mówiłem. Nie, to nie tak ma być. Macie do wyboru albo serię z Mountain, Mountain Survival, czyli ten górzy, są te dwie góry, co y, Maria Magdalena Monika nagrywa, czyli madzik osiem dziewięć, albo po prostu inna seria, taka normalna z, z nowego świata, tylko że to nie będzie tak jak tutaj, te cięcia, tylko po prostu w ogóle cięć nie będę robił, tylko to będą nie przez Minecraftowy świat, tylko przygody z Minecraft. No, bez cięć, bez niczego, wszystko pokazuję jak zdobywam, T P. Liczę na, na to w komentarzach, na, was, na waszą decyzję. Yy, ogólnie to będę przy, głosy przejmuję, przyjmuję do powiedzmy poniedziałku. W poniedziałek o powiedzmy szesnastej, nie, piętnastej. Tak, w poniedziałek do piętnastej przyjmuję głosy. Który wynik będzie miał pierwszy tego więcej głosów, komentarzy, to, to zrobię. Więc jeszcze raz powtórzmy. Ta seria się kończy.
I pierwsza propozycja to Mountain Survival, jak u madzik osiemdziesiąt dziewięć, a druga to nowa seria bez cięć, pokazy-, pokazane wszystko, co robię. Wy sami możecie teraz zdecydować, co będę kręcił, co wy wolicie, co chcecie oglądać i czy chcecie mnie słuchać dalej, czy w ogóle. O, jeszcze trzecia opcja, czy w ogóle mogę, czy w ogóle mam zakończyć tę serię. Oj, to był fail. Czy w ogóle mam zakończyć tę serię, ponieważ wyszła już nowa aktualizacja jeden kropka zero kropka zero finalna. Jest dużo nowości, chcę zacząć wszystko od początku. Nowy generator, znaczy nie nowy generator, tylko lepsze miejsce można poznać z twierdzami i tak dalej. To już pewnie wszyscy wiedzą. Ta alchemia i tak dalej. Więc już wiecie, o co chodzi. Jeszcze nap-, napiszę to w, w komentarzu. Więc nie musicie to, no wiecie, co robić, nie? Więc komentujcie, subskrybujcie i na razie.